Aby wprowadzić do ewidencji nowy środek trwały, wybieramy księgowość, środki trwałe, a następnie ewidencja środków trwałych. Ikoną plusa dodajemy nowy środek trwały. Uzupełniamy dane na karcie środka trwałego. Numer inwentarzowy musi być unikalny, co oznacza, że program nie pozwoli dodać dwóch środków trwałych o identycznym numerze. Klasyfikacja środków trwałych. Do programu wprowadzono listę środków trwałych wraz z ich symbolami i stawkami amortyzacyjnymi, zgodnie z klasyfikacją środków trwałych. Po naciśnięciu ikony K S T wyświetla się lista numerów klasyfikacji. Po dokonaniu wyboru na zakładce trzeciej Amortyzacja automatycznie ustawia się stawka amortyzacji. Istnieje również możliwość ręcznego wpisania numeru lub pole może pozostać puste. Określamy stan środka trwałego, a także uzupełniamy datę zakupu środka trwałego, datę przyjęcia do użytkowania oraz rodzaj dokumentu nabycia. Z tego poziomu możemy również przypisać osobę odpowiedzialną za dany środek trwały, a także wybrać miejsce użytkowania konkretnego środka trwałego. Przechodzimy na zakładkę drugą Dokumenty. Możemy tutaj podpiąć dokumenty z rejestru V A T, ewidencji dodatkowej lub wpisać ręcznie numer dokumentu, na podstawie którego środek trwały jest wprowadzony do ewidencji. Wybieramy opcję bez wskazania dokumentu. Wprowadzamy numer i kwotę dokumentu zapisu środka trwałego ręcznie. Przechodzimy na zakładkę trzecią Amortyzacja. Uzupełniamy dane. Wybieramy metodę amortyzacji, stawkę, według której obliczane będą odpisy amortyzacyjne, współczynnik podwyższenia stawki, przez który mnożona jest stawka amortyzacji, parametry dotyczące sezonowego użytkowania środka lub jego zawieszenia. Po zaznaczeniu parametru środek używany sezonowo pojawia się kolejna zakładka, na której użytkownik ma możliwość zaznaczenia tych miesięcy, w których dla danego środka generowane będą odpisy amortyzacyjne w danym roku podatkowym. Wartość początkowa została automatycznie uzupełniona po dodaniu dokumentu na zakładce Dokumenty. Jeżeli wprowadzamy kartę środka trwałego, który jest już częściowo zamortyzowany, wartości odpisów amortyzacyjnych wykonanych w poprzednich latach wprowadzamy w polu odpisy do pierwszego stycznia danego roku, o ile data zakupu środka trwałego jest datą wcześniejszą niż pierwszego stycznia danego roku. Pole to jest aktywne tylko przy wprowadzaniu nowej karty środka trwałego. W sekcji Dodatkowe informacje dla pliku J P K S T K R zawarte są parametry odnoszące się do metody amortyzacji i częstotliwości odpisów. Wprowadzone w tej sekcji dane mają wpływ wyłącznie na dane wykazywane w pliku J P K S T K R. Na zakładce Atrybuty mamy możliwość dodania atrybutów związanych z danym środkiem trwałym. Natomiast na zakładce piątej mamy możliwość dodania osób odpowiedzialnych za środek trwały oraz miejsce jego użytkowania. Ta operacja jest również możliwa do wykonania z poziomu zakładki pierwszej Ogólne.
Zapisujemy kartę środka trwałego. Z poziomu listy środków trwałych zmieniamy grupę na środki transportu. Ikoną plusa dodajemy nową kartę środka trwałego i uzupełniamy ją. Przechodzimy na zakładkę Dokumenty i podpinamy dokument z rejestru zakupu V A T. Po wybraniu dokumentu z rejestru V A T, program automatycznie uzupełnia daty na zakładce Ogólne. Na zakładce trzeciej automatycznie zostały uzupełnione data rozpoczęcia amortyzacji oraz wartość początkowa środka trwałego. Dla tego środka trwałego zaznaczamy parametr o różnej amortyzacji bilansowej i kosztowej. Jeśli zaznaczymy parametr, amortyzacja kosztowa będzie różna od amortyzacji bilansowej. Jeżeli natomiast parametr pozostaje niezaznaczony, amortyzacja kosztowa będzie równa amortyzacji bilansowej. Uzupełniamy odpowiednie pola. Istnieje możliwość zmiany wartości początkowej środka trwałego przy amortyzacji kosztowej. W przypadku zaznaczenia parametru o różnej amortyzacji bilansowej i kosztowej aktywny jest również parametr Generuj odpisy N K U P. Zaznaczenie parametru powoduje automatyczne wyliczenie wartości na dokumencie amortyzacji w polu amortyzacja stanowiąca K U P w wartości równej amortyzacji kosztowej, a w polu amortyzacja nie stanowiąca K U P w wartości równej różnicy pomiędzy amortyzacją bilansową a amortyzacją kosztową. Uzupełniamy następnie atrybuty związane z danym środkiem trwałym, a także przypisujemy osobę odpowiedzialną za dany środek. Zapisujemy kartę środka trwałego. Aby na liście zobaczyć wszystkie wprowadzone środki trwałe z różnych grup, wybieramy grupa. Wszystkie. Zaznaczamy środki trwałe, dla których będzie generowany plan amortyzacji. Naciskamy ikonę Generowanie planu amortyzacji. Wybieramy okres, dla którego ma być wygenerowany plan amortyzacji. Plan amortyzacji dla zaznaczonych środków trwałych został wygenerowany. Wybieramy podgląd wydruku. Plan amortyzacji, wzór standard. Z tego poziomu istnieje możliwość wydrukowania planu amortyzacji. W celu wygenerowania odpisów amortyzacyjnych dla zaznaczonych środków trwałych naciskamy ikonę Generacja amortyzacji. Wybieramy okres, za który chcemy wygenerować odpisy amortyzacyjne. Odpisy amortyzacyjne dla zaznaczonych środków trwałych zostały wygenerowane. W celu zaksięgowania wygenerowanej amortyzacji z menu wybieramy księgowość pod menu Środki trwałe, a następnie dokumenty środków trwałych. Księgowania zaznaczonych dokumentów dokonujemy za pomocą ikony Księguj dokumenty. Przycisk jest aktywny wyłącznie wtedy, gdy na liście wybrano jeden typ dokumentu. Przycisk pozwala na zaksięgowanie amortyzacji za dany miesiąc.